Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie z ogródka, dokładnie z nad basenu, bo to będzie kolejny temat naszego odcinka, czyli będziemy składali basen, będzie trzeba spuścić wodę. A jak to zrobić, to dowiecie się już za chwilę. Jaki jest pierwszy krok? Zostańcie ze mną i obejrzyjcie ten film. Pierwszy krok, który musimy wykonać, to usunąć wszystkie nieczystości z naszego basenu. Jeżeli ich nie usuniemy, to efekt będzie taki, że potem będziemy musieli zbierać to z dna. Do roboty! Brudy mamy jako tako usunięte i kiedy nadchodzą deszczowe dni, to według instrukcji trzeba schować pompkę. Ta pompka u mnie zawsze była nakryta wiadrem, w związku z tym nie było problemów. Natomiast teraz trzeba odkręcić to, co mocuje węże, zdjąć węże i pompkę możemy chować. Natomiast pierwszym krokiem, żeby nie zrobić sobie potopu na podwórku, to jest to, że można spuszczać wodę z basenu przez węże od pompki. Najpierw jeden, potem drugi, a potem resztę. Zobaczycie, jeszcze jest jeden patent. I naszą pompkę zabieramy. Ważne jest, żeby te węże umieścić na przykład na schodkach, na drabince do basenu, gdzieś wyżej, bo inaczej jak je zrzucimy na dół, to za chwilę będzie taki problem, że woda sama zacznie się zlewać. Więc pamiętajcie o tym zabezpieczeniu, czyli o tym, żeby wykorzystać drabinkę do basenu do położenia wyżej węży niż jest lustro wody. Aby nie pogubić tych elementów, możemy je spokojnie nakręcić z powrotem. Nie będą one ścisło, ale już także nie spadną przez tą uszczelkę. Ważne jest, jaką chemię używaliście w ciągu roku. My używaliśmy tak naprawdę tlenu, w związku z tym nie ma najmniejszego problemu, żeby zlać tą wodę na ogródek. Jeżeli natomiast jest zachlorowane, no to w tym momencie macie problem. Sprawdźcie, jakie są przepisy, gdzie spuścić wodę, która jest zachlorowana. Jeżeli natomiast miesiąc czasu nie był używany basen, w związku z tym tak naprawdę większość substancji została już dawno zdezaktywowana, więc raczej to też nie będzie specjalnego problemu. Więc co robimy? Zlewamy. Aby wodę zlać odpowiednio, zaczynamy od węża, który jest umieszczony wyżej. Szukamy jego końcówki i co robimy? Wyrzucamy po prostu na ziemię. I rzucamy. Woda powoli zaczyna się wylewać. Przyspieszymy trochę i czekamy, aż zejdzie do pierwszego poziomu.
Tata, nie trzeba tego odkryć. Ale fajnie wodospad się robi, prawda? Taki mały.
Właśnie Oliwka się mnie zapytała, czy nie trzeba zdjąć tego. Myślę, że na razie nie trzeba zdjąć. Ma to dziurki, woda spokojnie opadnie poniżej, natomiast nadal sypią się różne rzeczy i niech to wszystko zostaje na tej płachcie, na tej pokrywie basenu. Kliknijcie tutaj kartę, było na temat tej pokrywy do basenu, był film. I na razie zostawimy, żeby jeszcze nadal zabezpieczało na czas zlewania, żeby coś, co przelatuje, nie wpadło nam tutaj i zbierzemy to potem razem z całą pokrywą. I również z tym piaskiem, który osiadł, bo przez sitko piasku nie da się usunąć, więc zostawiamy pokrywę i czekamy, aż woda opadnie. I robimy potop na podwórku. Tu już się kończy zlewać, ale żeby nie czekać zbyt długo, bierzemy się za drugi wąż, który leży na drabince i przeciągamy go jak najdalej, żeby zlać wodę i zalać kawałek podwórka, zrobić potop.
Wow. Ale duże. Dobra.
Skończyło pikać, musieliśmy poczekać. Ostatnim miejscem, które będziemy wzlewać wodę, to jest taki specjalny korek na dole. Odkręcamy i musimy wkręcić tą końcówkę. Ta końcówka spowoduje, że będzie się lała przez to woda albo nie. Już się leje. Dobra. Daj Oli szlauf.
Właśnie po niego szłam. Proszę.
Ale tylko końcówkę mi daj, no nie cały, no potrzebuję końcówkę.
Aj, dobra.
Tą, która akurat leży tam na końcu trawy. Zamknięcie, o. Jak tu naciśniemy, jest takie coś, co powoduje, że leje się woda. Czekamy, aż tam woda dojdzie. No i jeżeli mamy dość długi szlauf, to możemy podlać drzewka w ogródku na przykład.
No.
Połóż, bo to inaczej nie poleci.
O. I podlewamy naszą śliwkę. Dzisiaj się...
Woda będzie powoli leciała. Trzeba ile się da wyprostować szlauf na całej długości i wtedy może polecieć szybciej.
No dobra.
Wszystkie zagięcia na wężu trzeba też wyprostować, bo inaczej nie poleci. Tutaj nie ma ciśnienia wielkiego.
Witam Was bardzo serdecznie dzisiaj przy komputerze i przy kawce. Przy kawce dlatego, że jest miło, a przy komputerze dlatego, że muszę zaplanować, co zrobić dalej. Ponieważ we wtorek zacząłem zlewać wodę z basenu, w środę się zlała, ale nie miałem czasu nic zrobić. Dzisiaj mamy czwartek i pada deszcz i tutaj mam takie okienko między piątkiem a poniedziałkiem, gdzie znowu ma nie padać, czyli będę mógł wyczyścić basen przed złożeniem go. W basenie zostało tyci tyci wody, to szybko zleci, natomiast już o tym, jaki jest mój sposób, że jak planuję wyczyścić basen, to Wam pokażę w następnym filmie, więc czekajcie na film, bo chciałbym podzielić się z Wami tą informacją, jak można wyczyścić basen w bardzo prosty sposób i zgodny z prawem, żeby te ścieki potem było gdzie zlać. Zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapki w górę, kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. Napiszcie w komentarzach, czy Wy już złożyliście swoje baseny. Na naszym kanale znajdziecie również inne filmy związane z basenem, czyli jak żeśmy go rozkładali oraz różne gadżety do basenu. Tutaj jest nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję i do zobaczenia następnym razem. Hej!